Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiejszy piękny, cudowny dzień. Mam nadzieję, że u Was też jest dzień. Mm. Napiszcie, czy już mnie widać i czy już mnie słychać. Jeśli tak, to fajnie, dajcie łapkę w górę, może serduszko. Będzie mi bardzo e, tutaj miło. Em, dzisiaj temat, myślę, że interesujący dla fryzjerów, ale również dla klientek, mm, więc dla wszystkich, tak? Dzisiaj poruszymy taki temat, y, ponieważ zauważyliśmy, mm, że coraz więcej osób y, sięga po farby pudełkowe. Coraz więcej klientek mm, decyduje się na domową koloryzację. I nie ukrywam, że dla mnie, jako dla fryzjera z dużym doświadczeniem, edukatora, było to ciekawe. Dlatego postanowiłam przeprowadzić, no wiecie, mały sondaż, tak? Zapytać się po prostu klientek i też naszych modelek, dlaczego tak się dzieje, że sięgają po te farby pudełkowe. Dlaczego nie chodzą do fryzjerów? Natomiast zapytałam też fryzjerów, więc y, większa część fryzjerów odpowiada, że prawdopodobnie jest to spowodowane jakąś tam inflacją, możliwością oszczędności, że klientki teraz dużo więcej wiedzą, bo mają jakąś tam wiedzę z internetu i tak dalej, i tak dalej. Postanowiłam poskładać to wszystko, wiecie, w jedną taką sensowną całość i chciałam się dzisiaj z Wami podzielić moimi wnioskami i też e, powiedzieć Wam, jak ja to widzę i co my jako fryzjerzy możemy z tym zrobić. A więc tak, e, zapytała, zapytaliśmy mm, klientki salonowe, zapytaliśmy również osoby, które uczestniczą u nas w treningach jako modelki, a że treningi robię, jak wiecie, w różnych miejscach w Anglii, bo i w Manchesterze, gdzieś tam Manchester Bolton ostatnio byliśmy, i w Londynie, i tutaj w Bournemouth, i mamy te, te modelki i klientki z różnych stron, czyli tak naprawdę nie można mówić tu jedynie e, o jakimś tam regionie, że to dotyczy jakiegoś regionu, patrzymy na, na całą Anglię, patrzymy też i trochę w stronę Polski i innych krajów, aczkolwiek ja raczej pracuję głównie tutaj na terenie Anglii, w związku z tym ten klient tutaj w tym kraju najbardziej mnie interesuje. Zapytaliśmy, dlaczego zdecydowała się jedna pani, druga, trzecia, czwarta, dziesiąta, dwudziesta, trzydziesta, setna. Dlaczego mm, farbuje sama włosy? Dlaczego sięga po farby pudełkowe? Co powoduje, że właśnie tak zrobiła, tak? Czy to chodzi o koszty usług, czy to może jest tutaj zupełnie jakaś inna, e, inna rzecz? No i teraz słuchajcie. Te kobiety, dziewięćdziesiąt dziewięć procent zapytanych kobiet, dlaczego sięgnęło po farbę pudełkową, odpowiedziały tak. Chodziłyśmy do fryzjerów. Chodziłyśmy do fryzjera jednego, drugiego, trzeciego, dziesiątego, szesnastego, dwudziestego któregoś tam i zawsze po tych fryzjerach był problem. I ja się pytam, dobrze, więc jaki to był problem? Czy to był problem z tym fryzjerem? Czy to był problem z efektem? O co w tym wszystkim chodziło? Czy chodziło o pieniądze? Tak? Więc słuchajcie, nie chodzi o pieniądze. Wbrew pozorom, w tych wszystkich przypadkach nie chodziło o pieniądze. Tak? <clears throat> Nie chodziło nawet o czas spędzony w salonie. Nie chodziło nawet o fryzjera samego, bo o aparycję, o to, jak fryzjer wygląda, jak mówi, jakie jest miejsce. Nie. Głównie chodziło o to, co one potem mają, jakie problemy pojawiają się po koloryzacji, tak? Z czym muszą się mierzyć klientki po koloryzacji w salonie fryzjerskim. I teraz posłuchajcie, bo to, co powiem, jest niezwykle istotne. A może napiszcie mi, jeśli tutaj jesteście, czy, yy, czy w waszych salonach, czy w waszej pracy zawodowej, jak jesteście fryzjerkami, często spotykacie się z takim, z takimi przypadkami, że klientki kombinują coś same w domu, nakładają farby pudełkowe, kupują te farby gdzieś w sklepach na własną rękę, e, próbują coś robić. Napiszcie mi, bo chciałabym e, usłyszeć waszą opinię, czy też, e, czy też się z tym spotykacie. E, owszem, wiecie co, jest dużo teraz informacji na internecie, nie powiem, że nie, ale to dla, jak zapytałam się klientek, jak zapytaliśmy się tych, tych osób, dlaczego właśnie postanowiły to zrobić, powód był jeden. Powód był jeden, a mianowicie taki, że owszem, będąc u fryzjera, rozjaśniając te włosy, szczególnie e, kobiety, które rozjaśniały włosy, jakoś koloryzowały, ale i też inne kolory, Efekt był na początku, jak włosy były wystylizowane i one zawsze podkreślały, że były oblepione, polakierowane, nabłyszczone i tak dalej, to efekt był ładny w tym danym momencie. Natomiast cała historia zaczynała się wtedy, kiedy umyły raz, dwa, trzy razy włosy i okazywało się, że włosy tracą bardzo dużo na kondycji, tak? Że bardzo są, coraz bardziej są zniszczone, że zaczynają się kruszyć i zamiast mieć dłuższe włosy, mają coraz krótsze. Okej, więc ja się zapytałam, dobrze, a co z pielęgnacją? Czy korzystałaś z pielęgnacji salonowej? Czy być może kupowałaś ją na własną rękę? Klientki często odpowiadały, że skoro już wybrały się do fryzjera i fryzjer zaleca im pielęgnację salonową, to kupują tą pielęgnację salonową. Tak? Większościowo, większy procent tych osób, tam około osiemdziesiąt pięć procent osób powiedziało, że kupuje pielęgnację salonową i stosuje ją regularnie, nie bez zamienników. Mimo to włosy były w coraz gorszym stanie i zaczynały się kruszyć. I dlatego wracając do salonów z zapytaniem, co się dzieje, moje włosy się łamią, moje włosy się kruszą, mam włosy w coraz gorszym stanie, czy możesz mi jakoś pomóc, tak? Fryzjerzy często odpowiadali, z blondami tak już jest, no były podjaśniane, były refleksy, było coś tam i tak dalej. I niestety no blondy, blond włosy zawsze się trochę kruszą. No i tak zostawiały te klientki. Często też fryzjerzy proponowali jakieś naprawy w stylu bo, zabiegów botoksu, zabiegów, nie wiem, nanoplastii. Też słyszałam, że były takie sytuacje, że proponowano nawet keratynę, e, proponowali jakieś tam maski. Niestety nie, nie potrafiono odpowiedzieć tym klientom, dlaczego te włosy się tak kruszą i łamią. No i takie klientki, słuchajcie, no zdezorientowane, fryzjer nie, nie daje racjonalnej odpowiedzi, daje wymijające jakieś tam fakty, albo zrzuca tą odpowiedzialność trochę też w stronę klientki. No te klientki się zniechęcały i stwierdzały bardzo często, że skoro fryzjer, który pewnie się uczy, pewnie jest fachowcem, nie może nic na to poradzić, to skoro ja mam tak wyglądać, że włosy mi będą się kruszyły, wypadały, będą w coraz gorszej kondycji, to ja chyba sobie to zrobię sama. Dokładnie to mówiły te klientki. Zapamiętajcie. I teraz z czego to wynika? Jeżeli ty masz takie podejście, jesteś fryzjerem, nie wiem, dziesięć, piętnaście lat, może dwadzieścia, może trzydzieści.
i uważasz, że włosy rozjaśniane czy farbowane to po prostu włosy, które będą się kruszyły, no to powiem Ci tak i nie obraź się tu na mnie. Trzeba obrać inny kierunek. W tej chwili mamy technologię, mamy możliwości, mamy produkty, mamy wszystko, żeby włosy były w stanie doskonałym i żeby włosy właśnie nie zmieniały swojej struktury w czasie. Bo to, o czym mówiły te klientki, to jest to, o czym ja bardzo często mówię podczas moich szkoleń, live'ów, webinarów. Naprawdę, zrobiłam już mnóstwo tutaj, jakby cały czas o tym mówię, powtarzam i, i przypominam. To są, kochani, efekty wtórne nieprawidłowego rozjaśniania włosów, tak? Więc nieprawidłowej koloryzacji. Co na to się składa? Bo nieprawidłowe to jest takie, wiecie, wielkie słowo, a ktoś mi powie, no ale słuchaj, ja umiem rozjaśniać, ja wiem, jak to robić i w ogóle ja robię wszystko super. Ale powiedz mi, kiedy ostatni raz byłeś, byłaś na szkoleniu konkretnym, gdzie ktoś zrobił ci audyt, zbadał twoją wiedzę. Bo widzisz, my fryzjerzy bardzo często podchodzimy do tego tematu naszej edukacji tak jak podchodzą ludzie, którzy skończyli jakieś tam studia. Na pewno każdy z Was e, widział taką osobę, która gdzieś tam skończyła studia, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści lat temu i do tej pory o tym opowiada, tak? Czyli są osoby, które nawet nie pracują w tej branży, w której się wyedukowali, ale skończyli studia. Mają magistra i opowiadają o tym, no nie wiem, będą opowiadać o tym do, po śmierci, bo to było ich przeżycie. I często też jest tak z fryzjerami. Ja się uczyłam, ja mam mistrza, ja mam czeladnika, ja mam technikum, ja mam jakieś tam, może nawet studium fryzjerskie, ja mam to, ja mam tamto, ale nie aktywujecie się do działania, żeby zgłosić się do kogoś, do jakiejś uczelni, do trenera, żeby was po prostu, żeby zrobił audyt tej wiedzy. Żeby zobaczyć, czy tak naprawdę to, co ty wiesz na tą chwilę, rzeczywiście jest to wiedza aktualna, rzeczywiście jest to wiedza sprawdzona. Bo widzisz, to, co ja mówię moim studentom, na przykład jeżeli chodzi o zajęcia, to mówię, że ta wiedza, którą ja daję, jest aktualna, bo u mnie zawsze jest aktualna wiedza na ten moment, w tym danym momencie, w tym danym czasie. Ale ja nie wiem, co będzie za pół roku, bo może się okazać, że naukowcy, którzy cały czas badają włosy, Odnajdą coś, jakiś pierwiastek w tym włosie, co wszystko zmieni. Odnajdą jakąś drobinkę jakiegoś innego składu białkowego, co w ogóle wszystko zmieni i się okaże, że to, co robiliśmy w czasie koloryzacji, rozjaśniania do tej pory w ogóle jest nieaktualne. I wielokrotnie tak było. Wielokrotnie, kochani, ja jestem w branży fryzjerskiej ponad trzydzieści lat i wielo-, przekonałam się o tym. Wielokrotnie na przestrzeni trzydziestu pięciu lat mojego doświadczenia w branży fryzjerskiej wielokrotnie przekonałam się o tym, że to, czego się uczyłam w szkole, już jest dawno nieaktualne. Już to dawno nie działa, bo się wszystko zmieniło. W przeciągu trzydziestu paru lat zmieniliśmy się my jako ludzie, zmieniła się nasza trochę może nawet genetyka i zmieniły się włosy, zmieniła się budowa włosa, więc jest tu bardzo dużo tego wszystkiego i w związku z tym pracujemy na innych produktach, działamy inaczej, tak? Więc opieranie swojego doświadczenia i wiedzy, yy, i pracowanie na wiedzy sprzed wielu, wielu lat średnio to dzisiaj pasuje. To tak jak nosić, nie wiem, mm, ze sobą najsta-, pierwszy, jeden z pierwszych telefonów Nokia trzy trzy dziesięć, tak? I uważać, że skoro działa, no bo przecież wiadomo, że te telefony były niezawodne i pewnie działają do tej pory, skoro działa, to dlaczego mam, e, wymieniać, tak? A jednak wymieniłaś przez ten cały okres czasu, tak? A jednak masz teraz inny telefon. To dlaczego chcesz działać na wiedzy, która już dawno jest skończona? Ja się przekonałam o tym i wiem, że każdy fryzjer powinien raz na dwa lata zrobić sobie audyt. Audyt swoich umiejętności. Przyjść do trenera, do akademii, tam gdzie oczywiście są takie kursy i szkolenia, które to oferują. Zbadać się, że tak powiem, czy wszystko jest dobrze i zrobić taki porządek. Starą wiedzę wyrzucić, dołożyć nowej, a to, co stare i jeszcze aktualne i zawsze dobre, pozostawić. I wtedy tak naprawdę wejdziesz na ten wyższy poziom. Bo widzisz, te wszystkie modelki, te wszystkie klientki, które mówiły, że owszem, u fryzjera ten kolor był ładny i wszystko było cacy, a jak umyły dwa, trzy razy, włosy zaczęły się kruszyć. To jest właśnie brak aktualnej wiedzy, ponieważ działanie rozjaśniaczem na włosy w jakiś taki stary, dawny sposób powoduje efekty wtórne. O co chodzi z tymi efektami wtórnymi? No to ja ci powiem.
Woda utleniona we włosie rozkłada się na wodór i tlen. I nadmiar tego tlenu, złe zakończenie, tu jest wiele aspektów, e, które trzeba by było poruszyć, ale złe zakończenie pracy rozjaśniacza, brak właściwej neutralizacji i tonowania, brak właściwego podejścia może spowodować, że ten nadmiar tlenu zostanie we włosach i będzie uszkadzał włosy później, czyli wtedy, kiedy klientka na przykład śpi, wtedy, kiedy klientka umyje włosy po dwóch dniach, po trzech i zacznie się tworzyć ta sieczka, to siano, tak? Dlatego moim zdaniem, jeśli chcesz wejść na ten wyższy poziom, zbadaj swoją wiedzę i dlatego też to mogę, to co mogę Ci zaproponować, e, wpadaj do nas na bezpłatną konsultację, podczas której e, porozmawiam z Tobą, ja i mój zespół, przeprowadzimy Cię przez pewne etapy i być może nawet zaplanujemy Twoją edukację, ale to Ty musisz tego chcieć, tak? Bo bez Ciebie nic się nie zadzieje. To tyle, co chciałam powiedzieć i na zakończenie powiem tylko tyle. To, że klientki coraz częściej sięgają po farby pudełkowe, jest wynikiem tego, że nie są zadowolone z usług fryzjera. Dlatego szukają rozwiązań. Nie jest wynikiem tego, że oszczędzają, że nie mają pieniędzy, że szkoda im tych pieniędzy. Nie. Te klientki bardzo chętnie. Ja pytam się bardzo często, a co by było, gdybyś taką koloryzację jak tutaj na tym szkoleniu miała za nią zapłacić, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, czterysta funtów. Odpowiedź jest jedna. Zapłaciłabym. Zapłaciłaby. Za dobrej jakości usługi klientki są w stanie zapłacić, tylko musisz to pokazać. Musisz pokazać się od strony eksperta, musisz mieć tą wiedzę, zacząć ją wdrażać, a to wymaga przede wszystkim audytu, czyli ustalenia poziomu Twoich umiejętności, zaplanowania indywidualnej ścieżki edukacji, treningu praktycznego, prowadzenia trenera w pierwszych sześćdziesięciu dniach po szkoleniu i wtedy masz swój wymarzony efekt. Pytanie tylko, czy ty tego chcesz? A jeśli chcesz, to wiesz, co masz robić. Zadzwoń do nas, napisz, umów się na konsultację. Jest bezpłatna, nic nie cię nie kosztuje. Tylko i wyłącznie godzinka twojego czasu. A być może okaże się, że to zmieni twoje życie zawodowe.